Na początku roku Magdalena Stępień podzieliła się z fanami łamiącą serce informacją. Była partnerka Jakuba Rzeźniczaka i matka jego syna ujawniła, że u małego Oliwierka zdiagnozowano nowotwór wątroby. Zrozpaczona modelka rozpoczęła walkę o życie pociechy, organizując zbiórkę, dzięki której miała uzbierać pieniądze na specjalistyczne leczenie syna w Izraelu. Modelce i jej synkowi udało się w końcu wylecieć do Izraela. Magdalena zniknęła jednak z social mediów, chcąc w całości poświęcić się Oliwierkowi. Początkiem marca celebrytka, na prośbę fanów, przerwała milczenie, zdając krótką relację z aktualnej sytuacji. Wybaczcie moją nieobecność, ale potrzebowałam skupić się tylko na leczeniu. Oliwier jest najważniejszy. Z całego serca raz jeszcze dziękuję wszystkim, którzy zaangażowali się w zbiórkę. To dzięki wam tu jesteśmy. Pamiętam o tym i jestem wdzięczna. Proszę was w dalszym ciągu o modlitwę za mojego dzielnego wojownika, informowała kilka tygodni temu. Jak udało dowiedzieć się Pudelkowi, Magdalena i jej synek spędzili święta wielkanocne w szpitalu. Lekarze cały czas walczą o życie małego Oliwierka. Oliwier czuje się dobrze, ale nadal walczy z tą okropną chorobą. Magda z Oliwierem przechodzą bardzo trudny czas, są tam sami. Okres świąteczny spędzili w szpitalu. Magda niedługo się odezwie, bo czekała 3 miesiące na wyniki bardzo poważnych badań. Powiem tyle, będzie grubo, zdradza nasz informator. Nasze źródło przesłało nam również zdjęcie syna Stępień i Rzeźniczaka, które pochodzi z instagramowego profilu jego matki chrzestnej. Na fotografii widać leżącego w szpitalnym łóżeczku 9-miesięcznego Oliwiera podpiętego do specjalistycznych medycznych urządzeń.